Jestem NoLive dwa tysiące i zapraszam Was do kolejnego odcinka serii Minecraft Skyblock. Dobrze, więc zaczynam, a na początek zacznijmy od zniszczenia tego. Jak widzicie, zrobiłem tutaj sobie nieskończone źródełko wody i fabrykę kobla. Sorry, że was zrobiłem to bez was, ale nie chciałem was po prostu zanudzać. No i w tym odcinku, jak widzicie, już się nawet przygotowałem. Zbudujemy sobie taki mały, prowizoryczny domek. Dobrze, więc lecimy. Tutaj sobie zrobimy taki mini mościk. Hop. Czekajcie. O, albo jeszcze o jedną krateczkę. No i lecimy. Hop. A właśnie, przy okazji, takie coś do hejterów. Yy, przy okazji, jak nie macie, jak wam się nie chce oglądać i myśli, i mu, mówicie, że nagrywam bezsensownie i nudno, to, mnie, to nie wiem, dlaczego wy to oglądacie. I przy okazji dziękuję moim kochanym widzom za to, że po prostu mnie wspierali, mnie zachęcali tak jakby, szczerze mówiąc, do nagrywania. I no i, no i właśnie im bardzo za to dziękuję. No i oprócz tego y, generatora kobla nic nie zrobiłam. Hmm. Dobrze. Zrobię sobie takie schodki. E, jak ja robię te schody. Hop, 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 o. Nam, nam i nam. Dobrze. No i lecimy dalej. Budujmy sobie to i patrzcie. Bach, bach. No i teraz y, uważajmy, żeby nie spaść. I tutaj ciach, ciach. Dobra. Ciach, ciach. I dobrze, zaraz te schody skończymy. Bach i bach. I się zaraz weźmiemy za... Kurde. I zaraz się weźmiemy za dom. Yy, no i co by tutaj jeszcze dodać? Domek będzie, szczerze mówiąc, połączeniem domka z drewna i bruku. Dobrze, no i tutaj zaczynamy takie jakby początkowe i tutaj jakby, i tutaj się tak jakby można by to ująć osiedle.
I no i za niedługo to trzeba będzie oświetlić, ponieważ w nocy będą mi się tutaj spawnować mobki i no po prostu za ciekawie nie będzie. No. I przy okazji, jak coś z tego, nie wiem, czy już to mówiłem, nie będzie tego, tego gameplaya z gry Lego Harry Potter lata jeden cztery. Nie wiem, czy to mówiłem. Ale chcę was poinformować i najprawdopodobniej jeszcze dzisiaj postaram się usunąć ten zwiastun. I co? I mam do was takie pytanie. Nie do was, hejterzy, przy okazji. Yy, czy chcielibyście odcinki z S G? Ponieważ taki fajny sobie serwer nawet yy, znalazłem. I po prostu byłoby nawet fajnie, jakbym zaczął tam nagrywać. Dobrze. No a, w następnym powiem, co będziemy robić w następnych odcinkach. W następnych odcinkach na pewno sobie zrobimy taką farm, fermę zboża. Albo nawet i dzisiaj, jeśli zdążymy. Dobra, lecimy. Wiecie co? No i przy okazji, jak tam u was w szkole? Bo mnie niedawno nawet przyszły wyniki tego, jakby tego testu próbnego sprawdzianu szóstoklasisty. I jak coś dostałem dwadzieścia osiem punktów. To tak ciekawości, jeśli wypisaliście, ile dostaliście za ten test punktów i tak dalej.
Czy ja
No i właśnie, czy dla was on był trudny, bo dla mnie nawet nie był, ale... Ojeju, czekajcie, zaraz wracam, tylko wykopę kobla. Więc robimy cięcie i zaraz do was wracam. Dobrze, ja już wróciłem po kopaniu kobla. Jak widzicie, dokończyłem kładkę naszą do tego i zacznijmy sobie tutaj budować domek. Hop. Dużo on taki za bardzo nie będzie, ale się postaram. Mm, już, już, dobra. I tutaj sobie kobla postawmy. Hop, hop, hop. No i tak, no i tak mniej więcej będzie wyglądał ten nasz mały, taki skromny domeczek. Hop. O ja, znowu mi się kobel kończy. Mogłem go wykopać tak. Około.
I to jest właśnie taki minus mapek skyblockowych, ponieważ co chwilę muszę latać po kobla, a mnie to czasami już wnerwia. O Jezu, przepraszam. E, hop. No i koniec kobla. Dobra, zbudujmy sobie przynajmniej te jakby takie filary moje. Hop, hop. Dobrze, trzy, dobrze, są trzy. Bach. I lecimy dalej. Ojej, i teraz byłby pech, jakbym znowu spadł. No i znowu wracam po kopaniu kobla. Dobrze, znowu wróciłem i mam nadzieję, że się znowu nie będę bawił w kopanie kobla. Bo dla mnie to, bo dla was to jest sekunda, dla mnie to jest kilka minut kopania. Hmm, szkoda, że mi nie dali gotowego kobla. Hop. Nie, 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 nie. Nie, no, no i oczywiście kobla nie starczy. Nie, nie. Nie, no. Goddammit. Eee, dobra, więc już mi w miarę niedużo zostało, więc robimy cięcie. Dobrze, widzicie, już wróciłem, zrobiłem nawet drzwi do naszego domku. Postawię je. Hop. I tutaj drugie. Postawmy sobie. Hop. Dobrze, ale to jeszcze nie koniec. Jak coś, dach wam chyba zrobię pomiędzy odcinkiem, bo za niedługo czas mi się antenowy kończy. Za dwie minuty, więc nie wiem, czy zdążę. Najwyżej dokończę to w następnym odcinku, albo po prostu nie będę was zanudzał i wrzucę i zrobię to sam. Ale przez chwilę ze mną pocierpicie. Ale jak mi się drewno skończy, to już nie będzie ciekawie. Ostrzegam, bo tego akurat nie będę nagrywał. Nie będę czekała, że mi się drewno weźmie, bo mączki, bo nie mam mączki kostnej, co najgorsze. Bo jeszcze rozum, bo, jeszcze, bo już bym się nie denerwował, jakbym miał tą mączkę kostną. Hop. Hop. Dobrze, widzę już, że mi tak nie starczy. Moje szczęście, moje szczęście. Oczywiście, przed nagraniem nie mogłem sobie wziąć, pozbierać tego drewna, tylko w czasie nagrania, tylko na następnym nagraniu. Oczywiście, oczywiście. Mój pech. Postaram się, żeby chociaż starczyło na tą pierwszą, jakby to powiedzieć, warstewkę tego daszku.
No i no, już nie starczy, dobra. Ale i tak się nic nie dzieje. Bo i tak już kończymy za chwilę odcinek. Dobrze. Dobra. To nic, wraz z kończeniem tego drewna żegnam, wa-, żegnam Was razem tutaj z moim pięknym, no nie pięknym, bo jeszcze nie ma dachu, ale za niedługo będzie miał. No i żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!